Witamy Państwa, niedziela. Dzisiaj piękna pogoda, słoneczko. Jesteśmy tu u brata właśnie. Chciałem Wam tutaj właśnie powiedzieć, że będę tu od brata zabierał ten stary gołębniczek, który stoi, o. Tutaj właśnie teraz brat tam przerzuca do par. Idzie do Bolka. Także się nie zmarnuje. Będzie jeszcze służył u Bolka jakiś czas. Na pewno, no nie jakiś czas, pewnie długo służyć. Tutaj mamy samiczki. Właśnie brat je przerzuca teraz tutaj, tak? Do parzenia.
Tak, przerzucamy, przerzucamy tam.
Przerzuca do tego gołębniczka. O, tutaj. Tutaj zaraz Państwu to pokażę. To wszystko pok- o, tutaj właśnie wrzuca samczyki teraz. Zaraz pokażemy. O, tu właśnie idą teraz samczyki, bo to jest nowy gołębnik postawiony. Tak, tutaj no, widać u samczyków, proszę bardzo. Tutaj będą samiczki. No, czy teraz będą puszczone do pary. Później pooddzielane, wiadomo. Tutaj są specjalne cele, wiadomo. Dla tych, co żeby się już nie przeparzało, nic, żeby nie było pomyłki. Tutaj widzimy, mamy dla młodych, dla młodzieży. Tutaj rozpłodowe gołąbki. To chyba z tych będzie, nie wiem, czy to właśnie to jest ten boks, które będą gołąbki do wydania. Nagram na następnym filmie, bo to chyba są te, te wszystkie, mi się zdaje, z tego boksu do wydania. Te gołąbki. Po tych gołąbkach ja leciałem w tamtym roku. Tutaj właśnie po tych gołąbkach. Jak widzieliście, było dobrze. Mam nawet puchar, dwa dyplomy. Muszę jeszcze wam właśnie nagrać filmik z tym pucharem. Bo wam tam nie nagrywałem, jak byłem na tego. Tu nie wiem, czy jeszcze kilka gołąbków stąd ja nie wezmę, zobaczę. Bo tam nie wiem, ile będę miał samic dokładnie i tego, ale to jeszcze zobaczymy. Ale tak wstępnie tutaj mamy yy, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, około dwudziestu gołębi będzie.
Do wydania. Niech ktoś chce tam, jakiś młody hodowca, czy tam ktoś będzie chciał, niech zachowa po nich młody. Naprawdę ja leciałem po tych gołąbkach. I widzieliście sami, że gołąbki naprawdę siadały tak jak trzeba. Tak tutaj trochę przybliżę, żeby ich tam nie straszyć za mocno. Także te gołąbki będą do oddania. Pieniędzy nie tam wielkich też nie będzie brat za to chciał tam. Chyba tam, z tego co wiem, po sto pięćdziesiąt złotych za parę. To takie symboliczne pieniądze na karmę, a gołębie są naprawdę będą czegoś warte. A tu jeszcze nagramy ten filmik z tymi gołąbkami do sprzedania, bo tu jeszcze nie wiadomo. No zobaczcie, ile mam samiczek jeszcze, może coś tu jeszcze stąd urwę. Ale na razie jak pokazuję, gołębie są naprawdę dobre i leciały u mnie po nich te mutki.
Tak, tylko że mówię, do tych gołębi nie ma rodowodu, bo część tych rodowodów mi się zagubiła, jak wracałem z tej Anglii. I po prostu tam tutaj mówię.
To już nie chodzi o rodowody, to nie, to, te rodowody nie lecą.
Tak.
Cena, mówię, jaka jest tam śmieszna, bo to jest tylko tam na karmę po sto pięćdziesiąt za parę, to jest tam naprawdę śmieszna cena, to także nie mamy o czym gadać.
Po prostu jest za dużo tych gołębi teraz tutaj, ja to na nas sprowadzałem tego i, i musimy się trochę tego naprawdę wyzbyć.
Tak.
Nie, to nie, nie są jakieś odpady, tylko po prostu no przy...
No nie naleciały przecież po tych, mam um, gołąbki leciały u siebie, nie?
Tak. Tu sama. U ciebie to samo było już, nie?
Także tutaj brat przenosi, widzę tutaj dzisiaj, dzisiaj ciężka praca, niedziela, niedziela, ale coś się dzieje, coś się dzieje właśnie.
Także...
Tutaj teraz był załatwiać z tym moim H D S-em tutaj na ten gołębniczek, żeby zabrać. To też tak nie jest hop, hop siup, on nie wchodzi na zwykłego H D S-a, trzeba będzie jeszcze H D S-a, no się dźwig, Arek, tak?
Co to?
H D S-a i dźwig, tak?
H D S-a i dźwig trzeba, no.
Trzeba H D S-a i dźwig, żeby go do mnie przewieźć. Ja właśnie miałem stawiać nowy, już tam materiał zakupiłem, ale tutaj właśnie, bo ten w ogóle miał stać u brata, było pozwolenie, a to teraz tutaj się znowu się pozmieniało, coś już niby jest za dużo metrów i ten tutaj nie może stać gołębniczek, także
Jebani ludzie i tyle, no.
Tak, także jedzie do Bolka. Ludzie są jacy są, zawistni. I brat naprawdę tutaj zakupił taki elegancki, to już taka pierwsza klasa. Tu oczywiście jeszcze będą wolierki
Tak, tutaj przyjdą jeszcze cztery wolierki. No i co, zaczynamy, zaczynamy od nowa.
i będzie elegancko. Tutaj siadały <laughs> teraz z tej, teraz będą siadać z tej. Tutaj będą musiały zakrążyć, tutaj będą siadały ładnie, żeby tam nikomu nie przeszkadzało.
Z tej strony, tak.
No teraz to je wystawił naprawdę dobrze. Miejmy nadzieję, że to będzie wszystko tak, jak jest zaplanowane. No oczywiście teraz nie leci na stare, bo nie ma czym. Zaczynam tak jak ja w tamtym roku od nowa, od młodych. No a już w następnym roku poleci też na stare oczywiście. Ten gołębnik to już znacie, tutaj były z tego gołębnika nagrywane filmiki. Ja już zakupiłem materiał nawet sobie na gołębnik następny, bo tam miałem dobudować, bo tam, bo tam tylko mam na młode, no ale to już teraz brat akurat dostał decyzję, tu nie może ten gołębnik stać. Także zabieramy go najprawdopodobniej w niedzielę, jak się uda,
Ta samiczka tutaj ona została uszkodzona.
do Bolka. Ale po niej też były tego, nie? Ona była uszkodzona.
Tak, to najlepszy lotnik po tej samicy był. Ona to właśnie tymi drzwiczkami została przetrącona, tu siedziała, był wiatr i przetrąciła, to jest samica od braci Łepuch.
No,
Po tej samicy mam najlepszego, miałem najlepszego lotnika, ten lotnik oczywiście jest tutaj u mnie, w rozpłodzie został odłożony do rozpłodu i samiczka też została, wydała wartościowego gołąbka, także mimo tego uszkodzonego skrzydła zostanie, zostanie z nami już do końca i będzie dobrze.
no tak, dobre daje młódki, nie?
Tu jeszcze mam parę samców do przerzucenia,
A, tu braciak zaraz jeszcze będzie łapał. Ta cela idzie też tam jeszcze do brata.
a resztę wszystko zabiera Boluś już do siebie i, i będzie fajnie, będzie miał na ruszcie.
Oczywiście bez kamery, bo mi niepotrzebna.
No nie no, kamery zostają, bo muszę jakieś zabezpieczenie muszę mieć na te gołąbki.
Kamery Bolek już sam zamontuje. Tu jeszcze zostało pięć samczyków, trzy, pięć, no i tam w tej celi. No, a te moje, te młode z tamtego roku będą leciały z tego gołębnika, te stare. Tutaj, tutaj właśnie akurat się udało, bo tak bym musiał stawiać nowy i nowe cele i wszystko.
Słynny neweczek.
No, po tym koledze to trzeba coś pociągnąć, jest ciężko, ale naprawdę.
Ale gołębie leciały fajnie u ciebie po nim, nie?
No nawet Andrzej, no Andrzej nawet ma po, po niej tą newkę słynną, nie?
No. Tak, że szło to słynna newka.
Po niej. On jest czerwony, a on ma taką siwą, tak? Ona czy, czy ona czy taka ciemna.
Tak że idą te gołębie.
To jest po tym słynnym newku, to i Andrzej ma nasz.
No i tu jeszcze ostatnie nasze zostały.
Także tutaj braciak łapie te samczyki.
Przenosimy je tam, tak jak mówiłem. Oj. No i gołębniczek będzie przewożony tutaj, nie wiadomo jak z tym wymiarem jeszcze, bo tu Bolek chce tu uciąć tego, no trochę szkoda tego, bo tutaj by było akurat na...
Mówię, to jest kurde, wiesz, jeszcze go musiał...
Zobaczymy, musimy miareczkę wziąć tam, teraz mierzyć na działce, bo tam
Bo już może tam przymknij troszkę drzwi, na te dwa otwarcie jeszcze.
Gra, Grażynę namówić, bo ona tam, bo to tam moja żonka tak krzyczy, żeby tam nie dostawiać, nie dostawiać, no ale muszę mieć dostawione, no bo jak nie będę miał dostawione, no to, to nie będę miał jak lecieć, no bo przecież tam, tam będą, tam jest na młode, a tu będzie na stare, no to nie ma innego wyjścia. Nie ma panowie innego wyjścia, gołębniczek się nie zmarnuje, pójdzie do Bolka, także jak to widzicie, zima nasypało, wczoraj mi białe mocno ganiał jastrząbek. Także tam nagram jeszcze z tych, co będzie do wydania. Tam mówiłem, sto pięćdziesiąt złotych za parę, także to jest tam tylko, tylko symboliczne pieniążki na karmę. Ja tam sobie jeszcze wybiorę chyba z tych gołąbków. Zobaczę, zobaczę, ile mam samic. Prawdopodobnie jeszcze tutaj mogę z tych do sprzedania coś tam podebrać. Jak teraz będę miał ten gołębnik, tam będę miał gdzie je tego, to nie wiem, czy tu jeszcze się zastanowię. Może tutaj ze dwie, ze dwie, trzy pary jeszcze ukradnę do, do rozpłodu, zobaczę. Panowie, gołąbki naprawdę piękne. Także jak coś, kontaktować się z nami. Może gdzieś tam będziemy jechać, może akurat coś tego gdzieś podwieziemy, jak się uda. Tu jeszcze nagramy ten filmik dokładnie, co, jak, ile tutaj sztuk będzie.
Tu jeszcze Boruś pokażę samczyki, jak one tutaj przerzucone już. Dzisiaj. Właśnie teraz tutaj żeśmy te samczyki przerzucili.
No to jeszcze nie przerzuciłeś tych.
No jeszcze nie wszystkie, no muszę szukam tam teraz. Tutaj co?
A to jest, o, wpuszczasz tu i tu? Nie.
No tu i tu, tak, bo tu później te samice przerzucę tu i tu, niech one już teraz te cele podobierają.
Aha.
Teraz muszę po prostu tylko cele podobierać i...
Tutaj pięknie siedzą jedne samczyki.
I ten, i...
Tutaj jest piękny gołąbek, widać. Piękne oko. Przybliżenie. O. Po tym gołębiu jeszcze nie ma młodych, tak? Bo dopiero będą, no prawdopodobnie ma być kozacko, ale to wiadomo jak to jest.
Młodych nie, jeszcze nie ma, dopiero był sprowadzony.
Zobaczymy.
Czas pokaże, jak to będzie.
Bo tu każdy chwali swoje, a jak tego się nie przelotuje i się nie zobaczy osobiście, to także
No i tutaj też mamy.
tutaj też pięknie siedzą.
Bardzo ładnie tu się prezentują w tym nowym gołębniku. Gołębie nie są nowe, ale gołębnik nowy.
Tak.
<laughs> Znaczy no kilka tam też jest nabytych dobrych gołębi, wiadomo, to jest zawsze brat coś dobiera, żeby to tam jakoś z, się zgrywało.
Podobie, podobierałem sobie ceny.
No także mówię, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj piękny dzień, niedziela. Tutaj wrócimy jeszcze do tych gołąbków do sprzedaży. Dokładnie. Ile tam ich będzie.
A tam około, około osiemnastu sztuk jest, nie?
Także pozdrawiamy. Do... No tak, ale ja mówiłem tam, nie wiadomo, czy ja tam jeszcze coś jeszcze nie wybiorę. Także pozdrawiamy i do usłyszenia do następnego razu.